Witam, cześć w 22 roku. Roboty ruszyły troszeczkę. Dostaliśmy pozwolenie na budowę. I tak się zastanawiałem, czy by zaczynać z tą budową, czy nie, w związku z rosnącymi cenami materiałów. Do tego jeszcze zima, co chwilę zamarza ziemia, trochę śniegu. Ale jednak podjąłem tą decyzję i zaczynam. Geodeta niedługo się pojawi na działce w ciągu kilku dni. Wyznaczy miejsce, w którym ten budynek powstanie, ten dom. No i trzeba startować, nie ma na co chyba czekać. Czy te ceny materiałów spadną, czy nie, no to co ma być, to będzie. Mamy zimę, mamy styczeń i pomału chyba rzeczywiście koparka wjedzie, ściągnie tą warstwę tego gruzu jeszcze po tym starym budynku, wyrówna to wszystko. No i później zacznę od tych fundamentów. Co wyjdzie, to wyjdzie. No, nie ma co siedzieć i czekać na spadki cen i tak dalej. Po prostu trzeba robić swoje pomalutku i będzie szło. Mam nadzieję, że pogoda jeszcze jako tako dopisze. Dzisiaj już od 2 czy 3 dni mamy temperaturę na plusie, trochę ta ziemia się rozmarzła. Właśnie jest szansa, że geodeta wejdzie, powbija te słupki wszystkie i naniesie ten budynek tutaj. Będziemy wiedzieli, będę wiedział, jak mniej więcej, w którym miejscu mam ściągać ten humus, tą ziemię, ten gruz po tym budynku. I zaczniemy działać. Na początek dzisiaj, żeby nie siedzieć, zacząłem konstruować stół, na którym zamontuję tą giętarkę, tak, do zbrojeń. Później pewnie jeszcze dodatkowo tutaj jakaś piła przyjdzie, na której będzie się docinało, będzie troszeczkę wygodniej ciąć to wszystko tutaj na zewnątrz. Tu jak widzicie, ostatnio też te płyty powykładałem, troszeczkę więcej tych płyt, które robiłem. Podsypałem piaskiem zamarzniętym jeszcze, bo to było 2-3 dni temu i było jeszcze troszeczkę zmarznięte to wszystko, ale jakoś to poszło. No teraz pomału docinam. Teraz jakoś pomału docinam te deski tutaj na ten stół. Wbiłem te paliki, tam nogi od tego stołu w ziemię są wbite gdzieś na 20-30 cm. Wbiły się, więc ta ziemia już jest w miarę rozmarznięta. Więc no tak to wygląda. Zrobię ten stół dzisiaj, mam w planie go zrobić i przygotować dla geodety jeszcze te wszystkie słupki, które to będzie wbijał na te ławice, czy tam te punkty, w których będą osie budynku. Tych osi budynku naliczyłem 8. Tak, początkowo 6, później okazało się, że jednak jest 8, coś tam źle policzyłem. Trzeba było wyznaczyć, więc trochę tego będzie dookoła wyznaczania. No i tak, no miejmy nadzieję, że to nie zamarznie. Jak jutro geodeta rzeczywiście udałoby mu się wejść na tą działkę, to w przyszłym tygodniu zamówię, może uda mi się zamówić tą koparkę, żeby troszeczkę ściągnęła tego syfu jeszcze, co tu widzicie. No i zacznie się robota z fundamentami. Wcześniej nie pokazywałem, tam na polu już osadzam słupki. Nie wiem, czy będzie słychać, bo troszeczkę wieje. Już podejdę, pokażę. Te słupki betonowe, które wcześniej kilka miesięcy temu sam robiłem, zalewałem. Trzymają się całkiem fajnie, dość solidnie się trzymają. No też wkopywałem ile z 3 tygodnie temu je tutaj wkładałem do ziemi. Ta ziemia też taka trochę zmarznięta była, nie są jeszcze do końca ubite. Więc to jeszcze pewnie podobijam je troszeczkę. Na to przyjdzie siatka. Miałem początkowo siatkę leśną kupić, ale chyba zdecyduję się na tą normalną już, żeby to było solidniejsze, stabilniejsze. Pomału już widać, że się zwierzyna kręci. Sarenki jakieś gdzieś biegają dookoła, więc jest duża szansa, że to wypatrzą tą zieleń tutaj i zaczną trochę niszczyć. A szkoda by było, żeby coś tutaj nabroiły. Nie wiem, czy będzie słychać, bo trochę wieje dzisiaj. Wietrzysko. Tutaj zimą jeszcze podokładałem, bo jakiś tam choinek kupiłem, jodły kalifornijskie, sosny, świerczków trochę. Tu jakieś pozostałości jeszcze po nasadzeniach pozostawały, to też tu zadołowałem. No, to poletko, to miejsce zostawię na jakieś, nie wiem, na wiosnę może jakąś truskawkę, może jakichś ziemniaków nasadzę przy okazji. No, ziemia już rozmarznięta, bo chodzi się dość fajnie, nie jest nawet jakieś błoto specjalne, więc tym bardziej do jutra chyba to wszystko rozmarznie. Mamy na plusie chyba 3 czy 4 stopnie. Będzie można działać. I tak to wygląda. Wracam do tego stołu. Zacznę go skręcać mocniej trochę, żeby się nie kolibał i pokażę za chwilę, jak to mi wyszło. Wszystko tutaj. Dobra, do usłyszenia.
Wygląda, nie wiem, chyba 150 zł zapłaciłem razem z tym takim do kręcenia tych drutów przy zbrojeniach, tym kluczykiem takim specjalnym. Schowam się, bo wieje trochę. Szukałem na OLX-ie używanych, ale nówka razem z tym kluczykiem za 150 zł chyba wyszła, a używane same te giętarki były po 80-90 zł, a tutaj 150 razem z przesyłką, to niespecjalna różnica, więc nie ma co wariować. Od tych paru złotych, a kupiłem nową, niewyrobioną jeszcze, powinno być ok. Także tak mniej więcej to będzie wyglądało. No i tyle. Jeszcze dotknę dzisiaj do tego geodety. To już mniej więcej sobie rozrysowałem, zaznaczyłem, w którym miejscu będzie narożnik budynku. Więc i tam jeszcze mam dwa paliki. Raz i tam z tyłu drugi no, narożniki domu. Później pokażę mniej więcej, jaki to jest projekt, jak to wygląda. I tyle, dobra.